Słuchawki, urządzenie audio, słuchawki trzy Arctis.
Janek, bo zaraz wyjdziesz. No pokaż mi tego na jak on strzela. Gdzie on jest? Dobra, Gino nie strzela, już nie żyje. Gdzie jest reszta?
Ja już się wpierdalam z kosą.
O, Merghani trenował cztery godziny dzisiaj, człowieku.
Coś dwa instant okno umiem na dziewięć.
Git.
O kurwa.
Dobra.
No, to, to nie jest kilka
Jak coś, to ja nie mogę mówić info i tylko z Diglem gram.
ej, to- to nie jest jakieś- Ej, to nie jest to tam, to kurwa tutaj widzę, że mamy.
Ja umiem na C T rzucić na przykład z, z ticketa.
Kurwa, ja nie Ej, chodźcie, kosy musimy ich dziabnąć.
Ty, Janusz.
O kurwa, ma.
Janek.
Jak, jak, ej, jak piszą,
Ja
Ty masz za celownik.
Janek, lewy, lewy, prawy jak coś.
jak wait mówią, to wjeżdżamy?
No tak mi się wydaje, że oni, ale oni nas mogą pod chuja brać.
Nie, nie.
Ja bym uważał, no. Ja bym się ogólnie udał.
Ty, a mogę? Majszoka? Nie, nie.
Jak coś, lewy, lewy, prawy jest.
Majsi, a ty masz taki normalny celownik do osób, które mają wadę wzroku, czy nie?
No, No weź sobie, dobra, dobra.
Bo pevor to ja nie wiem, on chyba braillem strzela.
Ty, jeden tam demblą.
Trzeci. Ale u mnie inaczej to wygląda, wiesz, ja mam inną tą, inną rozdziałkę.
<laughs> Braillem strzela, Boże Jan. Ty, Janek tu nie wejdzie, przecież on ma nadwagę. Janek, chodź ci kolanko zrobię.
A co ty się śmiejesz z mojej choroby, człowieku? Mój partnera?
Piszę do deszczu.
Poważny jesteś?
Przepraszam, Janek, wybacz.
Dobra, dobra.
Luki dwa razy lewy i prawy.
Działa?
Mało Discordowy.
Działa?
Ja mam cukrzycę, posuńcie się.
A po co chcesz skoczyć? Szymon, ale będziesz prowadził, co?
Dobra, ej, biegają już, chyba już są.
Nie, nie no, chyba, chyba Taz mówił, że będzie prowadził. To żartowałem z tym, że pisał. On nie pisał do mnie. Przecież Bandura nie wie, co robi z tym Neo teraz. Oni...
Ej, go, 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 go!
No.
Lewy, lewy, prawy, Janek.
Wjeżdżamy.
Dobra, Bandura śpi.
Może nie będzie trzeba prowadzić.
Essa.
Easy. Idę B.
To ja A.
Ja okno.
sześćdziesiąt pięć tysięcy mam, kupuję wszystko.
Ja idę też B.
Ty, ile kasiory, dobra, można grać.
Janek, ty chcesz y, short, czy chcesz y, domek?
Ale ty mów po polsku, ja ci już mówiłem.
Janek, short chcesz, czy apsy?
Lajka.
Ja idę apsy.
Kurwa, gdzie pójdą? Ej, dawaj trzech do okna chociaż.
To ja idę A wtedy na schody.
Jak ja mam skina?
Janek, kupisz se po meczu.
Możesz Trzech do okna, jak B raszują, raszujemy.
No to poszedłem. Idę,
Na Discordzie po prostu cię laguje, o to chodzi.
A, mi chyba pro...
Jakbyś...
przez procesor.
Ty grasz Neo na co dzień takim skinem?
Cisza jest.
Nic nie widzę.
Ja zasmokuję okno w kuchni i podchodźcie sobie bliżej.
Już
Ja nic nie widzę.
Nie ma, nie ma top mida, nie ma, ty, nie wiem, gdzie oni są.
wytrzymać. Ja muszę rzucić tego najda już.
Underem?
B, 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 B jest B, jechanka.
Już wraca z gali jeden.
Dobra.
Dawaj, W S robimy.
Go przez okno.
No kurwa mnie ktoś...
Mam zajętą kuchnię.
Dobra. Ja na...
Bez, bez, bez już.
Proszę, flash.
O, już B się są. Nie wiedziałem gdzie.
Kurwa mać! Przecież ten Deo to cheater!
Auto jest i forest.
Oj, oj. Dobrze, jest dobrze, dam radę. Czekam na
Jest forest cały czas. Za pusto. Ja mam trzy kule.
Ja pierdolę, co tu się robi?
Za besem jest.
Tutaj mam jedno...
Dwa ammo masz, Pevor.
No ja też, no.
Za B S-em.
Nie, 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 nie! On to zrobił!
Ale my chyba nie, zdążyliśmy.
ma... Nie, nie,
Nie, chyba nie.
Nie no, jak pójdzie w materle tam wjechałeś, normalnie.
Oni na jakimś tikrecie sześć cztery grają, nie mają głowy, człowieku.
Pa, oni już...
O, zobacz, już taktyczna.
Nie no, Neo mówi tak, Dzinold, mówi Dzinold jełopie, kurwa, słuchaj. Bo Dzinold nie rozumie pewnie.
No kręci się chyba.
No kręcę się cały czas.
Aha, a ja tak, myślałem, że ty puścisz jakąś głosówkę.
A,
Wam, to jest kurwa bind, to jest bind na gadanie i, i mi kurwa w lewo kręci. Ta moja myszka bitcoiny kopie jak chuj, ja wam mówię.
Kurwa, a ja doładował.
Ja idę
Ej, dobra, to idziemy się napierdalać na midzie z nimi.
Dobra.
Ja ze Scottishem.
Na pewno zraszują
Ja wybiegam konektorem z Gnade'em.
Janek Bizona kupił pierwsze w życiu, to widzę.
Le-
Leć midem, leć midem, Janek.
Leć midem.
Janek was zablokuje w drzwiach, mówię ci.
Ja idę przez okno.
Kurwa, nie, zbiję mu klatkę.
No w dziurę w dziurę. Patrz, co robi.
Jak wybuchnie smok okno, fleszuję mida.
Ej, rzucałem jakieś coś na A?
No, ej, do okna.
Coś na A rzucili?
Co jest ty? Mida
Ej, A może być.
Nie, zakręt, zakręt, zakręt.
Jak on rzucił tego smoka?
Gala, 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 gala.
Wszyscy już nie.
Bandura galą zapierdala.
Przebiegnijmy tam dalej.
Dawaj, dawaj.
I, i lewo, lewo kon, lewo kon.
Kurwa mać!
Ale chłopie, ty na Neo trafiłeś się nie dziw.
Galą ci wchodzą.
I wszedł, wszedł upsami.
sześćdziesiąt mniej na schodach ma... Y...
Palę kuchnię.
I kuchnia, kuchnia.
Palę. Mamy pakę?
A, chodźcie B.
Dwóch, dwóch jest na gali.
O, lipa jest.
Scout.
Dobra, fleszuję go tam.
Eee!
Brawo.
Powiem tak, na niuku, na niuku pięciu minut nie przeżyją.
Ja mam jednego killa chociaż trzeba zrobić i samu poświeć się, proszę.
Dobra.
Uuu.
Chodź ze mną teraz na rampę, czekajcie na zakręcie i wyjdźcie sobie mi, tam ściemnimy z rampy wyjście.
Ale gala skakuje.
Palę w pierwsze, rzucam flesza na mida.
Dawaj, dawaj. O!
Ja idę z Majszym, bo on jest fajny chłopak.
Dawaj, chodź Janeczku, dawaj tam na górę.
To co za granaty na mid, ty?
Jest short.
Grajmy rundę.
Kurwa, Peworcinio, hołka mnie najebał.
Ja nie wiem, co oni tu zrobili na tej rampie.
Daj smoka, chodź na, ga- na galę mnie postaw.
Dawaj, dawaj busta.
Zgadniesz, fejkowałem.
Kogo?
Kurwa, na blisko, ta.
Kurwa, on jest podsadzony. Ja pierdol.
Y, kon.
Podsadzony na short i kon.
On nie wie, że go szuka.
Nie ma mida, ty, nie wiem gdzie jest. A jest, ty. No kurwa! Kran.
No.
Dobrze, że cię mamy, Tas. Nie no, Janek, jakbyś troszeczkę schudł, to byś miał dłuższe ręce, na pewno by ci się lepiej grało.
Jeszcze słowo powiesz.
Skąd tylko?
A coś, a coś, a coś, a coś.
Neo dostał w głowę z Nejda.
Kurwa, spaliłem się.
Szyję ławkę.
Wyszli ja, wyszli ja.
Ale mnie skanuje, ty. Zapalam co jeden.
Na schodach.
Schody już, no.
Janek, nie idź.
Kurwa, bandura mnie zabił.
Uciekaj, uciekaj, Janek.
Dobra, clutch or kick, no.
Nie rób tego, Janek, weź.
Kurwa!
Człowieku, on...
Ja, nie, ja jestem ślepy w tej grze.
Ej, jak coś, to celownik na głowę, nie w podłogę mi pisze.
Ej, jeszcze raz, Andrzej.
Tas, trzymaj, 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 trzymaj.
No.
Za tobą.
mam?
E, Digl, ja kupiłem, myślałem, że gram eko.
Uważaj, mo na ciebie.
Eee, minus pięćdziesiąt na szorcie.
Mida mogli wyjść. Za pakami coś.
B nie będzie.
A, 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 a psy.
Ja galę trzymam tylko.
Dostał Mergani. On umie strzelać z tych skautów cholernych.
Nice, sobie.
Nice, no.
Mergani został sam, a Zony tak. Zobaczymy, co imigrant pokaże.
O kurwa, Mergani na pełnym. On nie może z tym skautem biegać.
Może jeden.
No, Lagi.
Ja zachodzę.
Mid, łącznik, łącznik jeden.
Ja plecy.
Do okna wskakuje. Nie.
Sandwich.
Jeden dżungla będzie.
O kurwa!
Ja psy.
Psy ostatni?
Tak, tak.
Nice.
Nice, zajebiście.
Oni normalnie lurka zagrali, ty. Bandura do setek chciał zachodzić.
Oni nie mogą z nami przegrać.
Ja też mogę rzucić ziemeczki.
Myślicie, że tam jest taka swinka?
Tam jest chłopie, tam
no kurde.
Nie, ja się to muszę wyciszyć, skupić, bo ja nie strzelam w ogóle, nie? Się okazało, że lewym się strzela.
Janek, dobrze jest, przecież chłopaki zabijają.
Może na łoku pochodźcie sobie.
Janina tak. Alimenciarz zabija imigranta.
Wchodzi, cicho.
Fleszuję wam górą.
Dobra, do, jazda, jazda. Dawaj, o kurwa, nic nie widzę, nic nie widzę.
Dobrze.
Raz śpi, śpi.
Jest dżungla, jest dżungla i palące, dżungla, palące leży.
Aj! Konek, konek, aj, aj, aj.
Przy schodach, przy schodach.
Dobrze!
Na Tetrisie był dziesięć H P.
Popłaczę się dzisiaj.
Może...
Pod schodami gdzieś jest sandwich chyba. Majsi, dobra, dawaj ty. Ja to robię młyn. A,
no, ładnie. Ładnie. Janek, kupuj granaty i pal pozycję może. Dobra, będzie łatwiej troszeczkę nam, wiesz?
To będzie typowo.
Ej, bo ja sam na B jestem, kurwa.
Ja coś potrzebuję.
No radzisz se, dobrze.
Taz leży. E, łatwo, kurwa.
Nie no.
Czekam na miejsce w Honoris, czekam na miejsce w Honoris.
Na schodach, na
B jeden.
Gdzie z tą paką iść?
Ja mam, ja mam zero. Ja Ja bym chyba poszedł pod A.
A ja miałem kalacha na rampie.
Dawaj podaję, ja idę midem.
Ale rzuciłem, łe.
O, Kaczyk!
Bądźcia, bądźcia, bądźcia.
Jest! Ciszę zagrali. Jest jeden z...
Mergani trzydzieści dziewięć.
Wyszedł ci, wyszedł ci rampę. I apsy masz.
Janek, czekaj, jak najdłużej czekaj.
Tetris.
Wychylaj teraz. Na Tetris.
Dawaj, Janek, lewo, Tetris jest.
Lewej, lewo.
Widziałeś go.
A co ty mówisz, że go nie widzę?
lewo, lewo, to nie rampa.
Kurwa, nie widzę, oślepiłeś mnie, bracie.
Brawo, Janek! Bądź, on ci chciał fraga ukraść. Mida nie było nic.
Jechankę jakoś robili.
Mówią jechanę?
Skaczą ci, skaczą ci, skaczą ci. O kurwa, co ja gram. Pięknie, Majsi.
Jeszcze, jeszcze dwóch.
Kuchnia jeszcze.
Under chyba.
A kurwa, dał mi kacha bez ammo. Jebany majszak.
Czysto.
Nie zdążyłem, sorry, to moja nadwaga.
A na mida jakiegoś smoga dacie?
Ja mogę na zajęcie dać.
Yy...
Albo mi w respie po prostu wyrzućcie, to ja rzucę.
Wezmę okno.
Rampa na blisko, obity, obity rampa mocno.
Pod B na razie mam ciszę.
Apsów nie widzę.
Leży,
Łącznik uważaj.
Apsa, apsa, apsa.
Pięknie, Janek.
Kurde, Mergani lepiej.
On z tej A W P umie, z M-ki nie umie w ogóle.
Łącznik.
Oj kurwa.
Łącznik
Wszędzie.
Nice, tas.
Ty masz drogą ten nóż, może by my się poznali.
No pokaż zakolak. Wronieckie jakieś te place'y. Pięknie. Luki został. Smoke i na raz broisz. Smoki na raz, dawaj. Na standardzie paka.
Tak jest, LukiSteve! Yo!
Fel jak kosi, kurwa.
O kurwa, jaki skin!
Wychodzi rampę.
No Neo tam jest.
Kurwa, Mergani minus siedemdziesiąt jeden.
Chuja, uważaj.
Kurwa!
Drewem, pod
No co ty zaspaliłeś to?
Mergani był w łapsach.
Rampa.
Ej, jest jakiś force do zgarnięcia, jakaś broń?
Scout mój.
Ej, idę od pleców, idę od pleców tej jole.
Kurwa, palę pod drewnem, ja wybiegam, myślę, że go nie ma tam tas celowany.
A, wiedziałem, że tas to jest.
Ja pierdolę, nie, impostor, nie?
Ta, bo on
Dojazd.
Poszła komenda, wjazd do banku.
Chyba do lewej uciekł.
Na górze, spadł.
No, moja szkoła.
Dobrze.
Dobra, dwa kile są. Jest git.
Dobrze jest. Ważne, że nie zero.
Łapa, łapa,
Ładnie.
Ale...
I samo!
O, Tetris.
Jeszcze Mergani. Dwóch na Tetrisie, no.
Nie.
Bardzo śmieszne.
Rampa.
Ale musiał jebany. Raszym?
Ta.
Gdzie, a gdzie? A Rasz to gdzie jest?
Pa, pa, on się nie pierdoli.
Rampę.
sześćdziesiąt cztery naboje się nie boję.
Dawaj.
Dawaj, Janek.
Jest koniec. Byście minigana dali, a nie jakieś siuśki, człowieku.
Jezu, Luki biegnie.
Ale mi wyjebał.
Ej, M P, M P dziewięć kupuj, bo to łat, łatwiej podnieść.
No.
Dobra, zraszujmy apsy na Merganiego, musimy go zabić tam. Za duży postrach i ma snajperkę, jak uzyskamy tą snajperkę, wygramy.
Tylko jak ja tam wjadę, to ja spowolnię, to ja sobie rampę zajmę.
Skakujcie, nie, nie, idźcie, idźcie apsy, Szymon, dawaj. Ja palę, palę rampę, robię młyn.
Apsy?
Daleko.
No.
Pięknie.
Zbierajcie, zbierajcie.
Dwóch aparty jeszcze.
Ej, to chodźmy do B, co?
Mida zajęli sobie.
Ty mogli wejść okno?
Galę, galę mogą.
Mogli. Pakę mam na rampie.
Pięknie. Nie biega jeszcze jeden.
W oknie, w oknie. B, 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 już są B.
Mhm.
Flesznąć górą?
B S.
Możesz, no, możesz, daj.
To nie flesznąłem.
Jeszcze
Za nami. E, u nas, u nas w kuchni.
Nice, Szymon!
Nice, dobrze.
Ale pojechane! Nie będziemy jakieś Y F L pluło w twarz.
A tam coś słyszałem, że chyba kasztana puściłeś w apsach.
No jak zobaczyłem, że Neo w ogóle tam jest, to ja najechałem, mówię, Neo, nie, nie zabiję go. Mówię, cześć to, że full auto, ale w niego mówię, nie zabiję go pewnie. Tero, człowieku, mamy takie taktyki.
No ja jestem od czterech lat policjantem, chłopie, ja nie umiem.
Pierdolę. Ej, ja mam jedną taktykę i wiem, że oni będą e, w szoku. A nie teraz, teraz to, se, to e, kontakt B można iść, ale, ale po...
Nie.
No to idźcie w apsy, idźcie w czwórkę A apsy, Ja daję smoka załącznik i C T możecie dojechać, no.
Apsy?
Dam fleszę na wyjście jednego.
Czwórka psy?
Ta, na łoku, na łoku.
Ja, ja z rampy, ja z rampy wyjdę, ja z rampy wyjdę, dojadę od razu dżunglę.
Dobra.
To Janek na cicho, na cicho.
Dobra, fleszuję wam. Go, go, go.
Rura!
Do C T, do C T, do C T.
C T jest.
Do drewna, nice.
Dobrze.
Dżungla.
C T, C T, C T jest, jest, C T jeden.
Dojedź, lewo.
O Jezus.
Lewo, lewo.
Eee,
Leży.
Tam to jest standard.
no właśnie
Ładnie.
Albo nie,
Dwóch palące, do C T mogą jeden dojechać.
Idę C T.
C T, jeden C T jest. Dawajcie tego łącznika.
Dobrze,
Rozlany po bani.
Dawaj, dawaj go.
C T.
I ostatni molo. O, nie, ty, co?
Nice.
A nie, tak, tak, tak.
Default, default ninja, Ninja, ninja.
O.
Ale rozdał, ale rozdał! Bandyta! Koniecki gladiator.
Nice.
A ja, kurwa, ja nie umiem w to grać, ja go widzę i stary.
Kurwa!
Słuchajcie, nie rzucamy nic, pełna rura A, wjeżdżamy rampą normalnie, nie, nic nie rzucamy, pełna rura. Nie puszczamy W.
To widziałem.
Gdzie?
To widziałem kiedyś.
Na rampę, rampę, rampę.
I nic, nic, nic nie rzucamy, wszyscy rampa.
rampę.
I do B S-a, do B S-a.
I w B S.
Nie, bez niczego, bez niczego, bez niczego.
No
Rampę dojeżdżają.
Pomóż, nice.
Ja wybiegam.
Lecimy, lecimy, lecimy do końca, do końca, do końca.
Kałach leży na, na rampie jak coś, miśki.
Łącznik, łącznik, łącznik.
Neo jest mądrzejszy niż ja.
Zobacz to.
Kurde, mi się wydaje, że Neo na baczność gra. to, to...
On ma lepsze słuchawki po prostu.
Inaczej, już wiemy, że tam jest Neo. Po prostu. To by wypaliło, gdyby go tam nie było.
Ja ci sfleszuję mida.
Czysty jest, czysty jest, nie musisz.
Nie ma
Możesz, możesz w podu. B, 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 chyba.
B w chuj. To ja rotuję już, nie?
Kierownica! No przestańcie pisać takie rzeczy, kurwa!
Może midem teraz coś agresywniej. Dam do okna instant.
Możemy, możemy.
Ty, ale to shortem do B i jeden by zamknął od, od upsów, to by było niegłupie.
Możecie.
Możemy.
Ja zamknę, ja zamknę.
Jest na
Dawaj Szymon, daj się, leć Szymon,
Ej, scout, scout, scout.
Nice.
Mergani śpi? Jeszcze jeden tu jest.
Bez, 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 bez!
Jakby nie to Tastom go tak nawyzywał, kurwa, że naprawdę. Ja pierdolę, śmiałem takie słowa mówić, ale wy dobra.
Ragale, kładę.
Ja na plecach zostaję.
O Jezu, zapomniałem, że Neo jest w grze, przepraszam. Przebieg do exitu, exit. Jezu, Janek! Jezu, jaki on jest mocny!
Czekaliśmy na niego całe C T i przyszedł.
Przyszedł.
Odblokował Simloka.
Ej, jeszcze łatwo im, na... nie wkurwiaj Neo.
Nie, co on pisze?
No i ładnie.
Przeproś, przeproś teraz, przeproś.
No, żeby nas nie dojechał.
Ja bym poczekał za nimi, bo oni się teraz ładują nas. Bo Jan Janek ich wkurwił.
Ty rampę nie dojeżdża?
Nie leży.
Zryszuję tą rampę.
Wcale nie mam biało.
Więcej mit, więcej mit. Dwóch mit.
Zajmujemy, zajmujemy besa.
Zryszuję łącznik.
Zajmujcie łącznik.
Schodów, schody leży.
Jakie magiki. Jest Neo Maka, Neo Maka. Łącznik.
Ale łącznik.
Wiem, bo pruje we mnie.
Kładź bombę, kładź bombę. Zielony. Janek, kładź bombę.
Jeden.
Dżungla, dżungla leży.
Dobra, ostatni jest Neo za K.
No, ja zawsze głupi na Neo pójdę. I pestkę mu, pestkę mu walnij.
Dobra, wychylam, kurwa.
Jezus, Matko Bosko!
Pięknie.
Janek!
Zajebałem, jak już mówisz, że pestkę, to mu zajebałem.
Dobra, lejmy ich.
Dobra, lejmy ich.
Ty się nie skupiaj na tym czacie w ogóle, Bambi.
Ja nie ma czatu.
Poczekajcie teraz na midzie, na środku, powiem wam, kiedy wyjechać. Złapiecie ich wszystkich na rotacji. Nic nie rzucajcie na midzie.
Okej.
Okej.
Dawaj się on rambusta, podskocz.
Nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj,
Wyjdźcie, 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 już, teraz.
Go do gali, do gali. Go, go, go. Jest okno jeden.
Oj, okno.
Prawo okno. Gala! Ale nas zajebali.
Okno.
Nie.
Dobrze, Bambi.
Ostatni rampa.
ja
Rampa, rampa.
Rzucam, rzucam lampę.
Poszedł flash na...
Lampa poszła.
E, schody.
Obite sody.
Jest pod drewnem.
O kurwa, przepraszam, najmocniej.
Albo na...
Łącznik mi spalił, ty.
Cholera.
Pod drewnem i C T.
Aj, dwóch pałac. A nie, nie, rampa i pałac, sorry, sorry.
Dobra, idę C T.
Przemyślmy to dobrze. to może być nasza szansa.
Czekaj, bo... Nie, to nie będzie nasza szansa. Jak grę zminimalizowałem, tak się przestraszyłem.
Ja, ja cofnąłem stamtąd. Ty, bo mam sekund, kurwa.
nie ma nikogo. Nie wiem, gdzie on był. Gdzie był Neo?
Za... Czekał za skrzynkami w respie.
A wiecie, czemu Merghani na tej mapie dobrze gra? Bo on jest z Egiptu i on po prostu jak widzi piasek, to gra lepiej. On ma bonusy.
Perki ma takie odblokowane. tak?
Perki, no perki ma odblokowane na Egipt.
Grajcie, eko.
Merghani, może idź teraz w okno, ja pójdę z Bandim na B.
Dobrze, dobrze.
Tam są dwa mołotowy od razu.
Ja dam zajęcie, może kontakt.
musimy raszować, Musimy raszować, możemy poczekać.
No. Daj mi, Majsi, wyrzuć smoka w ogóle.
Dobrze.
Daj mi, ja zrobię jakiś ten.
Wyrzuciłem.
Gdzie?
Masz? Janek, wyrzuć smoka.
Leży, leży, leży.
I na ciebie, Janek.
Dziękuję.
Dobra, mołotow jeden wyrzucony.
Jeszcze będzie zaraz jeden. O, nejdzik jeszcze, zobacz. To Bandura jest niecierpliwy.
Dopaliłem tam głębiej.
Ej, drugi, dobra, nie mają mołotowu.
Dobra, zaraz smokuję i wjeżdżamy.
Ale mogę podchodzić, bo dali daleko.
Smokuję okno, lecimy. Na gali.
Nie wiem, gdzie był Neo.
Ja od gali Gali nie ma, nie?
Obity w chuj.
Leży.
Obity exit, exit, exit.
Łącznik, łącznik, łącznik.
Zero.
trzydzieści ma łączniku.
Merghani odpuścił, on waleczny.
Merghani.
Brawo.
Aj, super.
No
Dajmy pauzę, dajmy pauzę, błagam.
Czemu?
Co się dzieje? Siku?
Mam guza na jądrze i muszę siusiu. Pauzę, dajcie pauzę i no, dziękuję.
ja Ja nawet nie wiem, jak to się wpisuje. O, to, to, ej, czekam, on ma kupione, ma kupione, pilnujmy go.
Czekać.
Mo, mo.
On ma dużego penisa, on do sika.
Za plecami twój był jeden.
Ja wiem.
A gdzie ty
Co ty chcesz?
Co ty kurwa?
Na gali jeden był.
Zamieszanie zrobił. Janek na bombsite. A,
A jak ich robi na łeb.
Leć, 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 czasu nie masz, leć, na A. Znaczy weź pakę i do łącznika możesz.
dwadzieścia sekund, będzie na środku.
No, dwadzieścia sekund.
Już szła, już szła, już, już było.
skraca.
Dobrze jest, Janek, dobrze grasz dzisiaj.
Nice.
Pięknie.
Rzucamy, rzucamy.
Daję petardę na A W P raz i daję lampę.
Można wyjeżdżać.
Lecimy.
Dobra, jest.
Palę ławkę.
C T, C T.
Jest ticket, ticket jest.
Ticket, ticket, no. Neo, nie, nie wierzę, jak już strzelam.
Oj!
One way, one way.
Jest na tej budce.
C T biega ci zaraz, C T.
Kurwa, on z tą snajperą.
Jest schody, widzisz.
Tak jest!
No jest mocny.
No.
Mocny.
O, ze snajperą jest mocny.
Może być w rogu, po prawej.
Ja w oknie.
Palące, palące.
Oknie jest, oknie jest.
I palące.
Oj, oj, oj.
O Jezu, Merghani z tą mawką jest szybki jak sraczka.
Ej, jest schody, jest schody, jest schody.
Ja zajmuję rampę.
Oj, tu się coś dzieje, czekajcie chwilę.
Nice. Ja idę pod B.
Z ten, z B rotuję.
Tu, tu stary, ja spróbuję, ja próbuję spierdalać od niego, nie da się.
bombę?
Widzę lufę! Na buście jest.
Jakim buście?
Boost!
Pięknie.
Nice. Exit, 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 exit. Ma jeden H P, nice. dwa na jeden.
Lufa mu wystawa, wystawała.
A ma dużą petardę.
Nice.
Dobrze.
Dobrze.
Ale ci napisał.
piętnaście czternaście. O matko kochano, spociłem się cały.
Dobra, dojeżdżaj, pałac. Biegnij, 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 biegnij. Dojeżdżaj, dojeżdżaj. Ja za tobą, ja za tobą, dojeżdżaj. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Była ten.
Gala, leży.
Jeden, jeden w tym, w apsach. W apsach był jeden jeszcze.
Dobra.
Chodźmy ta razem, wejdźmy ta.
B jeden.
To dawajcie to.
No i czysto.
No to B.
Został, został, został jeden.
Snajper.
Ale on nie ma, on ma agacza.
Nice.
Ładnie.
Very good.
O, dogry, dogryweczka. Major Januszewo dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ej, ja idę pościemniać nad B, porzucam jakieś...
O, dobrze, od razu możesz rzucić jakiegoś tam...
Od razu.
Dwa flesze może.
Flesza rzucę i smoka na okno i oni Będą w szoku.
Dobra. Dobra, idziemy na mida. Idziemy na mida i B.
Teraz mi zrobiłeś krzywdę.
Na mida i B?
Ja jestem na midzie już.
Leży, pakę mam.
Ty, pakę ma!
Jest gala jeden.
Gala jest.
Nice, zajebiście.
No.
Dobra, mamy pakę z powrotem, tak?
Tak jest, odzyskana, odbita.
Bóg zapłać.
Gali nie widzę. Ty, ja zachodzę w ogóle, wchodzę sobie w dżunglę.
Bandura ma zero, do lewej, do lewej.
Czasem kurwa, gdzie ja słyszę te kroki, ty?
Wróć na A od razu, zostaw mnie na B, dobra, Bandy?
Pevor mi dżunglę zaszedł.
Jeden na midzie, jeden na B pokojach.
Kuchnia,
Samochód.
dwadzieścia sekund.
Bałem się, że idziesz się na kan... Myślałem, że idziesz się na kanapę wyjebać. O, mu zajebał.
No kurwa!
Nie no, Janek refleks ma.
Gala.
Kurwa, jednak nie ma. Gala jeden. Jest kuchnia.
Gdzie on był?
Ajajaj.
A, oj, oj, oj.
Czekam. Chciał zakosować.
Dobra, czekamy na jakiś kontakt, jakiś... Możecie jakąś presję na B rzucić?
Gala leży.
Dobrze, to jest dobra presja, więc...
Ładnie.
Dobrze, super.
Ładnie.
Wychodzimy powoli, nie?
Nice.
Nie wiem skąd.
Ale pałac, minus czterdzieści cztery.
Dwóch pałac, jeszcze jeden
Dwóch, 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 jeszcze jeden.
Kto żyje?
Weź się, weź się.
No nie żyje, no nie żyje.
Przysięgam, nie widziałem go. Nie widziałem go. Z Merganim to na A W P nie ma co.
I możesz na galę iść nawet, wiesz? Dam ci plankę na galę.
No.
Ja to następną gram na A W P.
Popłakałem się, kurwa, nie.
Cześć, mi teraz dał challenge. Gdzieś na Merganiego nie ma co.
O kurwa.
Chyba, że był, nie był.
No, za, za, najlepszą kontrą Merganiego jest pevor. Ale wiecie czemu dałeś radę? Bo nie było piasku tam, bo na piasku się ślizgo. <laughs> Już kurwa umarł.
Snajper pod B wcelowany w ciebie.
Eee, smoka.
Ja mam galę,
O kurwa, jest, jest, jest pałac. I wbieg do dżungli, wbieg do dżungli.
Jest gala, jest gala.
Miał spolony, nie mam jak wyjść.
Dobra, ja kuchnię mam.
Ty w B się chyba. Chodź, cofnij, cofnij, Janeczku, chodź, cofnij. Tam jest dwóch zostało, chodź. Janeczku, bo jak zginiesz, to mają pakę.
Gdzie oni są, short?
Na B.
Janek
Spierdalamy. Janeczku, spierdalaj stamtąd. Ty, plecy, uciekaj piwnią.
Janek
Idzie do ciebie.
Dołem, dołem, dołem.
Ostatni jest...
Kurwa, on się tak ruszył, człowieku, jak wąż. Ja nie, on ma nie lepszą klawiaturę chyba też.
Ja mu tapa walę, pa, do góry jest patrz.
Jest, w apsach.
No, A.
Patrz.
Miał być tap, ale nie wiedziałem, że on się zdesantuje. Niespodzianka.
Teraz będzie, teraz będzie.
Do paszczy lwa wskoczył, chłopie. Idź na schody, na schody i patrz w apsy.
Na dupę, idę na środek.
O kurwa, dobra, odważnie.
Flash mid.
Dawaj, dawaj, Janek. Pięknie.
Ja, ale dostał! Jaka współpraca!
To mi będzie podskakiwał, człowieku.
Rampa, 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 coś leży jeden.
Zsikałem się właśnie.
Mid wchodzi, mid wchodzi.
Proszę. Leż.
Jezu, Jakie info daje dzisiaj, Boże.
Musiał zabrać. Ale ładnie.
Boże, jestem dobry z tej awki.
Janek dobry jesteś, ale człowieku, Neo nic nie widzi, nic. Jak ja fleszuję, on nic nie widzi.
Gdzieś pójdę na pewno.
Dobrze, Janek. Najważniejsze, wylosować sobie dobrą pozycję.
Ruszaj, ruszaj, Wiedźminie.
Geralt!
Bierzemy go do pompy, to jest fajny ten chłopak.
Nas nie stać, Janek.
Dobra, jednak nie bierzemy.
Ej, nie wiem, czy flesza...
Ej, pod B!
Pod B, co?
Janek, zostawiam cię. Janek, jesteś sam.
Czekaj, bo coś tu dalej tu, jakiś short, coś takiego. Ja nie wiem, czy awka nie jest celowana w under. Nie, spalili.
Oj, Majsek, żebyś nie zginął tam. Ta, trzymam jakoś.
Ty, ej, cisza jest, niby smoki.
Coś się coś dzieje na...
ja- ja to
Ej, niby smoki, ale cisza jest.
Nie, nie ma. Trzymam cały środek. Zakręt. Oj.
O kurwa, ty!
Możesz rzucać.
Pojebie mnie zaraz, przysięgam!
O, o, o.
No i oczywiście Neo!
o, Mam jednego.
Jest ta. Nie, Neo nie ma jak wyjść po Polak.
Oj, kurwa, prawie.
On się nie boi Polaka, on mógł mioki.
No, gdzieś tutaj był ogólnie.
Tetris był chyba, nie?
Już nie ma.
Ładnie.
Ła.
Ładnie.
Mają to.
G G.
Pierwsza mapa dla nich.
Uff. Ale do, fajnie, emocje były, Fajnie.
górą.
Dobrze było.